Witam Was, moje kochane wodniki, na kanale Kasia Tarot. To będzie Wasze czytanie na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaczyna się już niedługo, jutro. To czytanie będzie trochę dłuższe i będzie się składało z czterech części, mniej więcej. Zobaczymy ogólne energie, co w lipcu dla wodnika. Skupimy się również na pracy i finansach. Powiemy trochę o miłości. I na końcu wyciągnę dla Was kartę porady. Zobaczymy, co karty nam radzą. Także jakie są ogólne energie? Na co wodnik ma zwrócić uwagę w miesiącu lipcu? Mamy umiarkowanie, mamy diabła i mamy rycerza mieczy. Także słuchajcie, ogólnie jest diabeł, jest coś toksycznego. Albo ktoś, albo coś w waszym życiu jest toksyczne. Coś, od czego trzeba będzie trochę uciec. I wy w tym miesiącu lipcu będziecie mieć szansę odciąć się od tego diabła. Co, mo- co może być tym diabłem? Tym diabłem może być wasze uzależnienie od czegokolwiek. I w tym miesiącu będziecie mieć szansę, aby się tego pozbyć, uciec, odejść. Tylko musicie zachować trochę umiarkowanie i cierpliwość. E, może jedzenie, może picie, może narkotyki, może seks, cokolwiek, cokolwiek, albo jakaś osoba, od której będziecie mogli się odciąć już i być wolni. Także jest szansa w miesiącu lipcu, żebyście się odcięli od swojego diabła, cokolwiek to jest w waszym życiu. Poprzez um- tu idzie jakaś wiadomość, zdecydowanie idzie w waszą stronę jakieś newsy, wiadomość od kogoś ważnego, ktoś, kto jest cesarzem, może jakieś sprawy urzędowe idą do was. Idzie jakaś dobra wiadomość, która przyniesie wam trochę takie wewnętrzne uspokojenie, ukojenie. Nie wiem, na co czekacie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało z wszystkimi. Ehm, więc idą jakieś newsy do was. Te newsy wam przyniosą takie jak gdyby ukojenie. Mamy asa mieczy. Tu wyjdzie coś na jaw. Że ktoś może w waszym życiu, może jakiś królewicz pentakli, który będzie znakiem ziemskim albo kimś z przeszłości, może się pojawić w waszym życiu tak naprawdę. Także może się nie odetniecie, może ten diabeł się pojawi w tym lipcu pod postacią tego pięknego królewicza, który, który, osoby, którą znacie może z przyszłości. To jest, może być ktoś spod znaku ziemskiego, a zdecydowanie to może być jakiś koziorożec, który się pojawi, może się pojawić w waszym życiu, od którego możecie, możecie coś usłyszeć, wodniki. Dlaczego mamy rycerza mieczy?
Jest możliwość zaczęcia czegoś na nowo, może z tym królem mieczy. Także może źle oceniłam tego diabła, może to jest koziorożec. To może być koziorożec i zaczynanie czegoś nowego. Może to jest dla niektórych wodników jakaś ważna osoba. Zdecydowanie widzę koziorożca. Także to może być jak albo koziorożec się pojawi w waszym życiu i będziecie coś zaczynać na nowo z tym koziorożcem. To jest osoba jakaś z przeszłości. Albo wy po prostu odetniecie się od swojego diabła, może jakieś uzależnienie i tak dalej, i będziecie zaczynać na nowo swoje życie. Także tu są różne interpretacje, ale zdecydowanie jakieś wiadomości idą, dobre wiadomości idą w waszą stronę. Mogą iść jakieś urzędowe od ważnej osoby, które albo wam pozwolą odciąć się od tego diabła, albo przyprowadzą wam tego koziorożca do waszego życia, kogoś, kto może być ważną osobą w waszym życiu i wy będziecie zaczynać tak jak gdyby życie na nowo w tym lipcu. To jest wiadomość dla kogoś. A teraz przyjdziemy i zobaczymy, jak będą wyglądały wasze finanse. Finanse dla wodnika w miesiącu lipcu. Finanse dla wodnika w miesiącu lipcu. Finanse dla wodnika w miesiącu lipcu. Finanse, praca. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo w miesiącu lipcu. Sukcesy. Będziecie zauważeni. Dużo się będzie działo, jeżeli chodzi o waszą pracę, działania. Będziecie musieli się trochę zrównoważyć, uspokoić również, znaleźć wewnętrzną siłę. Może jakaś nowa oferta pracy, ale tu ja widzę sukces, piękne karty, jeżeli chodzi o, o finanse. I może nawet na plany na przyszłość, może nowa praca, może ym, ktoś y, idzie na, wyżej na stanowisko, ktoś wam da jakąś ofertę pracy, zmiana pracy, chociaż nie widzę za bardzo zmiany pracy, ale będzie się bardzo dużo działo w lipcu, na, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, nowe pomysły. Wy po prostu będziecie musieli trochę odnaleźć takiej siły w sobie. Yy... I macie tą siłę w sobie, będziecie mieć dużo, będziecie mieć energię. Będziecie mieć dużo energii, będziecie, będziecie może zajęci, dużo się będzie działo, ale wy, jeżeli chodzi o wasze sprawy zawodowe, odnosicie sukcesy i ktoś tu idzie również z, albo z podwyżką, albo z nową ofertą, e, coś nowego idzie w waszą stronę, może będziecie mieć więcej obowiązków, może ktoś wam chce zaoferować więcej pracy, nie wiem, coś w tym stylu i wy będziecie po prostu czekać i patrzeć na swoje sukcesy. Bo ja tutaj widzę piękne karty, także, ale dużo będzie się, ciało, się działo i wy będziecie musieli mieć trochę dużo siły, wodniki, w tym w lipcu. Także dużo siły będzie wymagane, dużo siły, dużo działania dla was. I sukces, i sukcesy. Także patrzymy naprzód, będziecie się patrzeć Jak idzie do was. Także wy będziecie zajęci, wodniki. Wy będziecie zajęci, wodniki, w lipcu. Tutaj nie widzę was zwalniających tempo. Nie widzę was tutaj na urlopie. Wy tutaj może zaczynacie coś na nowo i działacie i będziecie mieć dużo energii. Także tak, tak wygląda lipiec, jeżeli chodzi o finanse i sprawy zawodowe. Przejdźmy do miłości. Przejdźmy do miłości. Co nam karty nam chcą powiedzieć dla wodnika, jeżeli chodzi o miłość? Sprawy sercowe. Mm, mamy sześć pentakli. Wiecie co? Tutaj może ktoś być... Uuu. I mamy trzy miecze. Słuchajcie, wodniki, wy tutaj um, się za bardzo takimi sprawami miłosnymi nie będziecie e, przejmować. Tu jest jakiś, jakiś, um, tu jest jakiś, um, muszę, muszę, muszę spauzować, bo sąsiedzi się wydzierają. Sąsiedzi się tutaj wydzierają, więc ja muszę pauzować, bo przecież nie mogę się tutaj skupić na niczym. Um, teraz tak, jeżeli chodzi o miłość, to wy tak za bardzo nie będziecie się skupiać. Ja widzę, że wy będziecie po prostu zajęte różnymi sprawami, wodniki, zdecydowanie pracą będziecie zajęte i będziecie docenione w tej pracy. Jesteście masterami w tym, co robicie. Jesteście e, zawodowcami w tym, co robicie. Natomiast wy będziecie bardzo takie zaganiane, jest dużo pracy, będziecie zajęte w, w lipcu. Ogólnie, jeżeli chodzi o miłość, wy możecie myśleć o swoim złamanym sercu i możecie nie ufać nikomu. Ja na razie tu nikogo nie widzę, nie widzę żadnej wielkiej miłości. Wy macie może trochę złamane serce, wy będziecie się cieszyć w byciu samemu. Ja nie widzę nikogo. No widzę tutaj, widzę jakąś zmianę, jakąś nowość, coś tu idzie. Zamyka się jeden rozdział również, koniec czegoś. Ale mi się wydaje, że to jest koniec tego bólu w sercu, który może tutaj macie, może pamiętacie coś, jakieś złamane serce z przeszłości i tak dalej. Natomiast wy nie będziecie tak emocjonalnie się interesować sprawami miłosnymi w tym lipcu. Ja was tutaj widzę zadowolonych z tego, co macie, z, z spraw finansowych. Wy będziecie się cieszyć tym, co macie, cieszyć się sobą i, by, i wy w ogóle wybieracie w tym lipcu bycie samemu. Bycie samemu nic to nie jest nic dla was takiego przerażającego. Wy działacie, wy zajmujecie się swoim domem, pracą, lubicie może swoją pracę, działacie w tym kierunku. Tu macie serce złamane, ale to jest w, w waszej głowie, wy myślicie o tym. Czyli może coś się tam wydarzyło, macie dość tego, będziecie skupiać się same na sobie. Wyjdziecie gdzieś do przodu, dalej macie tutaj jakieś plany i myślicie o tym. Możecie przez moment w lipcu się poczuć takie trochę melancholijne, Yy, trochę w melancholię możecie popaść i wspominać przeszłość, to co było w przeszłości, ale to tylko tak na krótko, bo tu wy macie już nowy pomysł na życie i będziecie kompletnie zmieniać swoje życie. Także jeżeli chodzi o uczucia, tutaj zachodzi, będzie w lipcu zachodziła w was wielka transformacja, wy jesteście niezależne i tak wodniki ogólnie. Niezależne stworzenia, które nie potrzebują dużo ludzi dookoła, dają sobie radę same. Ale będzie duża transformacja, coś się będzie kończyło, stary wodnik umiera, nowy się będzie rodził. Także wy, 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 ja tutaj widzę was skupiony na pracy, na, na, na czymś wy robicie, macie nowe projekty, coś w tym stylu. Ja tu nie widzę kompletnie skupienia ani bycia romantycznym, wodniki. Wy, się, wy działacie, wy działacie w lipcu i duża transformacja będzie w was zachodzić wewnętrznie. Także tutaj nie widzę ani nowych kandydatów, nie widzę ani nowej miłości. Niestety takie karty, jakie karty. Ja widzę was szczęśliwe, wodniki, by, w byciu samemu. Może ktoś w przyszłości się pojawi, ale to są, mi się wydaje, bardziej wspomnienia o tym złamanym sercu tutaj. Wy będziecie działać, wy będziecie zadowolone same. Tutaj nie ma nacisku, w tym lipcu nie będzie dla was takiego nacisku miłosnego, muszę kogoś znaleźć, albo desperacji jakiejś w tym kierunku. Wy jesteście zadowolone, działacie. Bardziej mi się wydaje, że skupiacie się na sprawach materialnych, aniżeli na sprawach miłosnych w tym lipcu. Jest transformacja, jest duża zmiana idzie. Nie wiem jeszcze w którą stronę i dlaczego mamy tutaj śmierć, ale dowiero, do, dowiemy się na czytaniu <laughs> sierpniowym albo na jakimś czytaniu dodatkowym w przeciągu lipca, które będę postowała, także musicie oglądać mnie. Karty, ok. Oprócz tego myśli o tym złamanym sercu i trochę tu będziecie zajęty, tutaj będziecie mieć dużo obowiązków, ale tak, mamy dziewięć pentakli, jesteście zadowolone, szczęśliwe z tego, co macie, idziecie do przodu, są zmiany, macie nowe pomysły na coś i działacie. Także nie będziecie sobie zawracać głowy miłością zbytnio w tym miesiącu um, lipcu. Jak wiecie, to nie jest czytanie dla... To jest czytanie ogólne, także nie będzie rezonowało z wszystkimi. Tą wiadomość miał ktoś usłyszeć. I niech będzie szczęśliwy i niech się cieszy, bo wszystko jest ok, wy będziecie ok. I tutaj ktoś po prostu... Wy... Sprawy miłosne nie będą zawracały wam bardzo dużo. Nie będziecie myślały o tym za bardzo. Będziecie wspominać może przeszłość, może będziecie spędzać czas z dziećmi. Także te sprawy miłosne, jakieś romanse, nie widzę zbyt dużego za- zainteresowania. Może potem jak ktoś się przejechał w przeszłości na kimś, dlatego i to wszystko. Zobaczmy, jakie są, jakie, jaka jest karta porady, yy, karty porady dla wodnika. Na co zwrócić uwagę. W lipcu. Jaka jest porada dla Was, wodnika?
Jaka porada jest dla wodnika? <laughs> Słuchajcie, wy, jeżeli tutaj <laughs> mi się wydaje, że tu może być ktoś, kto przyjdzie do was z ofertą. Ja wiem, że to jest ogólna porada, ale tu może być oferta miłosna. Wy możecie mieć również wielu kandydatów do wyboru, do koloru, albo jakieś różne opcje. Zastanówcie się również, jeżeli jakaś oferta do was przychodzi, może miłosna, zastanówcie się, nie mówcie, nie podejmujcie żadnych decyzji, bo tu jest dużo rzeczy, o których nie wiecie. Dużo rzeczy, o których nie wiecie. Tu mamy księżyc. Coś jest y, po prostu z, ukryte przed wami, także nie podejmujcie żadnych jakichś decyzji, stanowczych decyzji, nie w miesiącu lipcu, y, bo mamy księżyc, także są, mogą być jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, ktoś jakiś nieszczery może iść do was i może was czarować. Nie wiem, czy to jest ogólnie, czy to będzie ogólnie, czy nie ogólnie. Macie opcję, także uważajcie na czarusi. Taka jest dla was porada, takie jest dla was czytanie na miesiąc lipiec. Wodniki, trzymajcie się, pozdrawiam, zapraszam was na live w niedzielę. I to na tyle. Buziaki.